Hej, tu Ola, dzisiaj przychodzę do Was z troszeczkę innym filmikiem. Zrobimy sobie weekly vlog czytelniczy, żeby spice things up. Dodatkowo ostatnio jestem w lekkim reading slumpie i przed tym tygodniem, który za chwilę zobaczycie, sięgałam po książkę ostatnią na początku marca. Była to Queenie, która średnio mi się podobała. I potem przez kolejne 3 tygodnie nie otwierałam fizycznej książki, żadnej. Za to słuchałam audiobooków. Z audiobookami się ostatnio polubiłam, ale nie o tym w tym filmiku. Postanowiłam spróbować challenge'u 7 książek, 7 dni. Jest jednak mały haczyk. Otóż nie czytam szybko, dużo, ani systematycznie. Dlatego myślałam, że przechytrzę to wyzwanie i wybrałam 7 cienkich książek. Jak zobaczycie, na przestrzeni tygodnia te książki się zmieniały, zmieniały się moje nastroje. W razie czego tutaj macie przedziały czasowe, możecie sobie przeklikać do konkretnych dni albo od razu przejść do podsumowania, jak wolicie. Okazało się, że nie była to tak łatwa sprawa, jak sobie wyobrażałam, jak za chwilę zobaczycie, ale no, nie będę Wam za dużo spoilerować. Widzimy się za tydzień. Trzymajcie za mnie kciuki. Hej, dzisiaj pierwszy dzień wyzwania. Jest poniedziałek, godzina 9:07, 20 marca. Zaczniemy sobie ten tydzień na spokojnie. Przeczytam dzisiaj pierwszą książkę, zaraz sobie ją wybierzemy. Wypożyczyłam z biblioteki chyba 6 książek, domówiłam siódmą, specjalnie do tego filmiku, ale dwie są takie grubsze. Ta ma 250 stron, ta ma 400, ale chyba tę sobie odpuszczę na ten tygodniowy challenge. Zaczniemy sobie, myślę, od Letters to a Young Poet. Nie mam zielonego pojęcia, o czym jest ta książka. W ogóle kosztowała $11? Trochę droga. Może dlatego, że w twardej okładce, ale myślałam, że to będą wiersze. Nie wiem czemu. Ale z tego, co widzę, jest to proza i jest to powieść epistolarna. Kto by pomyślał, że listy do młodego poety będą listami? Nic o tej książce nie wiem. Wiem, że polecał ją Andrew Garfield, a chciałam o nim zrobić kolejny Celebrity Book Club, dlatego po nią sięgnęłam. I jeszcze dowiedziałam się, że Lady Gaga ma tutaj wytatuowany właśnie cytat z tej książki. Zobaczymy. Muszę pójść też do Biedronki i kupić zmywacz do paznokci. Zacznę jednak od siedzenia na komputerze, a jak już zacznę czytać, to zdam Wam update, jak mi się podoba.
I'll look around until I found.
Okej, mamy za chwilę 12, 11:47. Jednak czytałam książkę, <laughs> nie siedziałam jeszcze na komputerze, więc muszę usiąść teraz do pracy domowej z francuskiego. Jestem po 4 listach, czyli powiedzmy w połowie książki. I no powiem Wam, dodałam już tą książkę do koszyka na Świecie Książki, kosztuje 12 zł. Podoba mi się, są to prawdziwe listy napisane do Franza przez Rainera, czyli jakby autora książki. Pomaga Franzowi odnaleźć Prawdziwe pisarskie ja. Zdecydowanie jest to książka, która przez to, że jest cienka, trzeba być naprawdę skupionym, kiedy się ją czyta. Czyta się bardzo szybko, ale właśnie jest to książka chyba taka, do której trzeba wracać. Jest troszeczkę taka, wiecie, znajdź to, co kochasz, zadaj sobie pytanie, czy na pewno to jest to, czy poświęciłbyś wszystko dla pisania, więc no, nie będzie to książka dobra dla każdego. Odrobiłam obowiązkową pracę domową, została mi jeszcze dodatkowa, ale chyba zaniosę ją na środę, bo jestem pilnym studentem. Ale teraz wracam do czytania, robię sobie pizzkę. Byłam w Biedrze i zapomniałam kupić zmywacza do paznokci. Okej, skończyłam tę przeuroczą książeczkę. Mamy godzinę 21:04. Dosyć długo mi się ją czytało, szczególnie list ósmy mnie jakoś tak totalnie spowolnił, mimo że nie był zły i były tam ładne cytaty. Jest to książka, którą określałabym jako self-help book, więc raczej nie powinno się jej czytać naraz, więc myślę, że stąd moje powolne czytanie. Ostatecznie oceniam ją na 4 gwiazdki, ale jest to troszeczkę naciągane. O co chodzi w tej książce? Franz Kapus ma 19 lat i uczy się w szkole militarnej na oficera, ale w międzyczasie jego pasją też jest pisanie wierszy i zastanawia się, czy powinien rzucić to wszystko i zostać pisarzem, czy też nie. I kiedy dowiaduje się, że do tej samej szkoły militarnej chodził właśnie wielki Rainer Rilke, Franz postanawia napisać do niego list. Każdy list niesie ze sobą jakąś mądrość, jakieś pytania do odpowiedzenia i raczej kipie z nich optymizm i to, że trzeba być wdzięcznym za to, co los nam daje i jak nasze smutki zamienić w coś pozytywnego. Rilke wydaje się mega sympatycznym kolesiem, ale czy ta książka zmieniła moje życie? Nie. I raczej traktowałabym to jako źródło inspiracji, a nie moją prywatną Biblię. Wiecie, o co chodzi? Czy to ma sens, co mówię? Mamy 8:47. Powinnam wstać i coś robić, wybrać książkę, pójść do Biedronki po zmywacz do paznokci, ale nie, zrobiłam poranną rutynę i wróciłam do łóżka. Fun fact o mnie, nie lubię śniadaniowego jedzenia, więc na śniadanie zjemy sobie pizzkę. Cały dzień siedzę w domu, nie mam żadnych planów i nie mam zajęć, więc możemy wziąć cieńszą czy grubszą? Może jutro weźmiemy Kitchen, a dzisiaj weźmiemy Luster czy Vile Bodies. Troszeczkę boję się, że ta książka mi się nie spodoba. W ogóle ktoś tutaj zostawił słówko z języka angielskiego. Dobra, dzisiaj weźmiemy Luster. Jest 11, ja dopiero siadam do książki, bo opierdalałam się, nie mam innej wymówki.
Nie chce mi się czytać przez 2 godziny, przeczytałam 20 stron. Co chwila łapię się na tym, że zamiast czytać scrolluję telefon, więc zmieniam sypialnię na salon. Co jestem w stanie stwierdzić po 20 stronach? Zaczyna się bardzo obiecująco, ale boję się, że to będzie ta sama historia, co w przypadku Queenie. Głównej bohaterce bardzo zależy na szczęśliwym związku, szuka miłości i szuka wsparcia w drugiej osobie, bo sama nie czuje, że jest wystarczająca. I boję się, że to się źle skończy i nie wiem, czy psychicznie jestem w stanie czytać tę książkę, bo strasznie mnie irytuje, kiedy dziewczyny zgadzają się na mniej niż zasługują.
Because I had the same moment with my father when I just turned 21 and
Przyjechała żabka, którą zamówiłam. Zostało 57 minut filmu. Ja myślę, że już nic dzisiaj produktywnego nie zrobię. Ale ten film jest tak uroczy, ma całe moje serce, więc zrobimy mini żabkowy haul. Mamy tutaj dwa jabłka. Moja Biedronka ma tragiczne owoce i warzywa. Zazwyczaj są spleśniałe, przecenione i obrzydliwe. Lody Häagen-Dazs Macadamia Nut Brittle były przecenione z 19,99 na 9,99. To była cena, którą jestem gotowa zapłacić za te lody. Żelki. Bombolada biała. Desperados 0%. On jest super. Truskawkową margaritę i hard lemon. I nie wychodząc z domu, dostałam wszystko, czego potrzebuję od życia.
Just maybe, I'm the faller. Every family has, like, someone who falls, who doesn't make the grade, who stumbles, who life trips up. Maybe I'm our faller.
I'm going to tell you a secret.
15:11. Uuu, nawet wyszło słońce. Nie spodziewałam się. Mimo że bardzo mi się nie chce, idziemy na mój mental health walk. Wiem, że nie będę tego żałować, ale na razie wolałabym pójść spać. Myślę, że po prostu przejdę się dookoła i wrócę za jakieś 15-20 minut, ale w razie czego, jakby się okazało, że jest miło i przyjemnie, przejdę się do parku, wezmę ze sobą książkę no i po drodze zajdę do Biedry po ten zmywacz do paznokci. Wróciłam, robię testy windy. Udało mi się zajść do Biedry i kupiłam zmywacz do paznokci. Mamy godzinę 21:25. Ja nie byłam dzisiaj najproduktywniejsza, ale jeśli chodzi o tę książkę, doszłam do strony 68 na 227.
Jest to książka, która mnie męczy. Postaram się dzisiaj dojść do połowy tej książki, ale nie jestem zadowolona. Przypomina mi trochę Queenie, ale Queenie była zabawniejsza, a ta bardziej stara się być taka psychologiczna i zakręcona. Ja nie wiem, co się dzieje i nie interesuje mnie to. Przez te zmiany akcji, narracji i przeskoki w linii czasowej nie jest w stanie mnie zainteresować, co niestety mnie smuci. No na razie bardzo mocno nie chce mi się jej czytać. Mamy 7:56. Wiem, że jeżeli teraz nie pójdę pobiegać, to się dzisiaj nie poruszam, dlatego download. I lecimy, widzimy się za 25 minut. Biegłam 12 minut. Ale to 12 minut więcej niż wczoraj, więc się tym nie przejmujemy. Jeśli chodzi o tą książkę, nie skończyłam jej, jestem na 78 stronie. Wydaje mi się, że znalazłam tą książkę w złym momencie, że ta książka znalazła mnie w złym momencie i nie mam jej nic do zarzucenia, tak naprawdę, ale kompletnie mnie nie interesuje, więc na razie ją odłożę. Zacznę dzisiaj Kitchen i zobaczymy. Na pewno do końca tygodnia wrócę do tej książki i ją przeczytam. Teraz zjem śniadanie, podładuję aparat i muszę nagrać filmik na YouTube'a, bo powinnam to zrobić wczoraj. I no, z innych planów idziemy jeszcze dzisiaj na francuski, ale nie mam pracy domowej, więc tak z godzinę na przygotowanie mi starczy. Dobra, stwierdziłam, że będę edytować ten filmik, póki mam czas i tak mamy słaby czas, bo jest 14:16, więc zamiast czytać, siedzę przy komputerze. Myślę, że przed francuskim możemy nic więcej nie zdążyć. Przeczytałam jakieś 5 stron. Tak strasznie wolno czytam ten luster, tak ciężko mi to idzie. Widzimy się później. Jestem w dupie. Jest 21:14. Ja jeszcze nie zaczęłam czytać żadnej książki dzisiaj, ale wrzucam filmik na YouTube'a, bo skończyłam go edytować. Hejo, dzisiaj jest czwartek, obecnie mamy 11:52, prawie 12. Ja skończyłam właśnie Kitchen. Jako że są to dwie krótkie historie, nie chcę za dużo spoilerować. Mamy tutaj historię Kitchen i Moonlight Shadow. Kitchen ma około 100 stron, 50 stron ma Moonlight Shadow. Kitchen podobała mi się niesamowicie, 5 na 5 gwiazdek. Moonlight Shadow było troszeczkę gorsze, ale końcówka złapała mnie za serce, więc nie jestem pewna. Chyba dam jej 4. Obie te historie mówią o żałobie, o pogodzeniu się ze śmiercią, o poradzeniu sobie ze śmiercią bliskiej osoby i trochę też o miłości do jedzenia, miłości do miasta, miłości ogólnie, o pierwszych miłościach, o rodzinie i przyjaciołach. Mieści się w kanon Sad Girl Books, ale zarazem zostawia Was z takim uczuciem, że wszystko będzie dobrze. Polecam serdecznie. Muszę na razie zmienić książki na polskie, bo Angielskie za długo mi się czyta. Tę książkę czytałam 4 godziny, a jest cieniutka, więc no. Książkę, którą chyba przeczytam sobie dzisiaj, to będzie jednak Przed wyruszeniem w drogę. Jest to prequel do trylogii Nie ma tego złego.
Jest 16 stopni, więc chyba trochę przegięłam z kurtką zimową. Jeszcze próbę. Mam wrażenie, że przez posiadanie karty bibliotecznej zwiedzę więcej Warszawy niż przez 5 lat mieszkania tutaj.
Jesteśmy. Fuck, nie było mnie 2 godziny. Ale z dobrych wiadomości mamy Sztukę wojny. Nice, cieniutka, po polsku, bardzo mały druk. Niedobrze. Ale będziemy próbować. Oraz Adam Key, nie lekarz, czyli o tym, jak wyleczył się z medycyny. Mówi o tym, co dzieje się, gdy doświadczony lekarz postanawia odwiesić stetoskop na kołek, ale medycyna nie chce dać mu spokoju. To zaskakujące epizody z życia w szpitalnych murach i poza nimi spisane przez jednego z najbardziej utalentowanych brytyjskich autorów. To niepowtarzalna okazja, by przenieść się do czasów dawnej pracy Adama Keya. Bla, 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 bla. No, czyli znowu memuar, jakieś tam kilka historyjek z jego życia o tym, jak już podjął decyzję, że rezygnuje z medycyny. Hejo, mamy dzisiaj sobotę, godzinę 9. Ja właśnie wróciłam z dyżuru. Wczoraj nic nie nagrywałam, bo byłam w pracy, więc nic ciekawego się nie działo, ale odkąd ostatni raz się widzieliśmy, udało mi się dokończyć dwie książki. Luster i Przed wyruszeniem w drogę. Luster opowiada o 23-letniej Eddie, czarnoskórej Amerykance, która pochodzi z patologicznej rodziny. Obecnie obydwoje jej rodzice nie żyją, ona utrzymuje się sama, ledwo przędzie od pierwszego do pierwszego. Pracuje w jakiejś firmie tam na najniższym stanowisku. Ogólnie jest bardzo chłodna, wycofana, ale gdzieś tam łaknie towarzystwa i miłości, tylko po prostu się boi. I pewnego dnia poznaje Erika, który jest 40-paroletnim białym mężczyzną, który mówi do niej wprost, że jest nią romantycznie zainteresowany, ale ma żonę. Jest w otwartym małżeństwie, czy jej to pasuje. I od tego momentu zaczyna się akcja, lepiej poznajemy Eddie, Erika, jego żonę, jego adoptowaną córkę. I ta książka jest bardzo, bardzo dziwna. Jest dosyć cienka, a bardzo długo mi się ją czytało. Nie budziła we mnie żadnych większych emocji. Bardzo mało obchodziła mnie ta książka. Co najgorsze, nie wiedziałam dlaczego. Ja lubię ogólnie dziwne książki. Bohaterowie nie byli płytcy, byli po prostu dziwni, podejmowali dziwne decyzje. Nie mogłam z nimi sympatyzować, ale nie irytowali mnie. Byłam kompletnie obojętna na tą książkę. Ostatecznie oceniłam ją na 3 gwiazdki właśnie przez to, że nie byłam w stanie stwierdzić, co mi tutaj nie pasuje, ale nie bawiłam się dobrze. I Przed wyruszeniem w drogę jest to prequel do trylogii Nie ma tego złego, Głodna Puszcza i tak dalej, o ekipie do zadań specjalnych Edmunda Kociołka.
I ta książka zawiera 4 albo 5 opowiadań o tym, jak Edmund Kociołek poznał wszystkich swoich drużynowiczów. Jest to moja ulubiona nowela, jaką jak na razie przeczytałam do danej serii. Jeśli chodzi o całą trylogię Drużyny do Zadań Specjalnych, ja przeczytałam tylko pierwszą część, a później sięgnęłam właśnie po tę książkę, ale to wystarczyło, żeby być zainteresowanym i te opowiadania są fajne, krótkie, zabawne i naprawdę dobrze się bawiłam. Oceniłam tę nowelę na 4 gwiazdki. W związku z tym mamy dzień szósty wyzwania i 4 przeczytane książki. Powiem Wam, no trochę goni nas czas, troszeczkę zaczynam wątpić, że uda nam się przeczytać 7 książek w 7 dni. I na dzisiaj mam dwie cienkie książki, The War of Art i The Art of War. Zgadnijcie, dlaczego je wybrałam razem. Tę książkę już kiedyś czytałam, zanim zaczęłam publikować w internecie i z jednej strony mam sporo pozaginanych, pozaznaczanych stron, ale pamiętam, że byłam nią zawiedziona. Chciałabym zobaczyć, jakie teraz będzie moje spojrzenie na tą książkę. A tę wypożyczyłam tylko ze względu na to, że zgaduję, że ta książka jest zainspirowana tą, więc chciałam ją przeczytać. Na razie przeczytam tylko wstęp, który mi się podoba. No i zobaczymy. Jako że to są dwa poradniki, nie uważam, że jakikolwiek poradnik powinno się czytać na jeden raz, a tym bardziej dwa poradniki na raz jednego dnia. Moi drodzy, stoimy bardzo słabo z czasem. Komputer odlatuje, bo właśnie skończyłam edytować filmik. Muszę jeszcze zrobić podpis i miniaturkę i <laughs> wrzucić na YouTube'a, żeby się wgrywał. A jest 19:37. Mamy niedzielę, 26 marca, godzinę 7:01, starego czasu 6:01. Co mogę powiedzieć? Ostatni dzień wyzwania. Ja jak na razie przeczytałam 4,5 książki. W związku z tym zostały na dzisiaj 2,5 książki. Wczoraj przeczytałam Sun Tzu tylko do połowy, ponieważ dzisiaj idę na 8 do pracy i nie chciałam za długo siedzieć, a wiedziałam, że będzie zmiana czasu. Szybko się czyta, jest mnóstwo fajnych fun faktów, jest to właśnie 52 lekcje, każda lekcja trwa 2 strony, więc płynie się przez tą książkę, więc na pewno ją dzisiaj dokończę, o to się nie boję. Jako drugą, tak jak powiedziałam, wezmę The War of Art, bo chciałabym te dwie książki przeczytać razem. I nie wiem, czy coś jeszcze uda nam się przeczytać. Początkowo myślałam, że wezmę Płynąc w ciemnościach, że zakończę normalną książką. Do the Work jest to follow-up do tej książki, ale też czytałam ją 3 lata temu, 2 lata temu i z tego, co pamiętam, to to jest kwintesencja tej książki. A ta książka jest zainspirowana tą książką, przepraszam, że was walnęłam. Więc nie wiem, czy 3 razy czytać o tym samym. No nie wiem, nie wiem. Nie wiem, ale z drugiej strony ta książka jest naprawdę cienka. Jeszcze myślałam o Haruki Murakami, Zawód powieściopisarz, ale ta książka też nie wiem, czy jest wystarczająco. Teoretycznie ma 284 strony. Tak naprawdę ta ma 250. Nie wiem. Przychodzę do Was w poniedziałek, godzina 10:37 i wróciłam z dyżuru i zaraz idę spać, ale jeszcze chciałam Wam na szybko opowiedzieć o książkach. Czekajcie, czekajcie, jak Was tu ustawić. Jeśli chodzi o książki, które udało mi się dokończyć, odkąd ostatni raz się widzieliśmy. Sun Tzu, Sztuka wojny. W ogóle myślałam, że wypożyczyłam oryginał, że to będzie książka o sztuce wojny, a jest to 52 lekcje sztuki biznesu zainspirowane sztuką wojny. Mamy tutaj właśnie te 52 lekcje. Najpierw jest cytat z sztuki wojny, później są fun fakty o biznesie i jak tę lekcję, którą mieliśmy wyżej, możesz wprowadzić w swoje życie. Liderem biznesu nie zostanę, ale naprawdę bardzo miło mi się tę książkę czytało. Traktowałam ją po prostu jako zbiór fun faktów. Nie wiem za dużo o biznesie, nie wiem nic o gospodarce, o ekonomii, o firmach dużych, więc naprawdę miło mi się to czytało. Oceniłam ją na 4 gwiazdki, chociaż absolutnie nie jest to to, czego się spodziewałam. I następnie przeczytałam dwie książki, które już czytałam jakiś czas temu. Jest to The War of Art oraz Do the Work autorstwa Stevena Pressfielda. Początkowo sobie myślałam, kurde, nie dość, że czytam i tak cienkie książki, więc to już jest trochę oszustwo w tym challenge'u. To jeszcze ostatnie dwie książki to są książki, które czytałam już w przeszłości, ale powiem Wam, że w ogóle nic nie pamiętałam. Tutaj myślałam, że będzie cokolwiek o Sun Tzu wspomniane i że wojna sztuki, sztuka wojny jakoś będą na siebie wpływać, w ogóle na siebie nie wpływają. Ta książka mówi o prokrastynacji, ma 180 stron i w sumie materiał nie powtarza się tak, jak pamiętałam, ale autor ma taką manierę, żeby chyba lepiej dotrzeć do czytelnika, że cały czas powtarza to samo zdanie. Pamiętam, jak kupiłam ją 3 lata temu. Nie mieliśmy jeszcze Amazona, więc zamówiłam ją w ogóle z UK, była pandemia, ona szła do mnie pół roku, bardzo, bardzo mocno ją chciałam i byłam strasznie zawiedziona. Tyle youtuberów mówi, że czuje taką inspirację po przeczytaniu jej i sobie myślałam, kurde, może dlatego, że ja nie tworzę, ale już od roku publikuję filmiki w internecie i podobała mi się teraz mniej niż bardziej. Ostatecznie oceniłam ją na takie 3 z minusem, 2,75. Nie jest zła, ale nie jest warta swoich pieniędzy, bo za taką książeczkę właśnie zapłaciłam, za te dwie książki zapłaciłam 70 zł chyba. I ostatnia książka, Do the Work, jest to książka tego samego autora. I troszeczkę materiał się powiela, nie tak bardzo jak pamiętałam, tak mniej więcej 1/3 tej książeczki to jest streszczenie tego, co pojawia się tutaj. Ale ogólnie ta książka mówi o tym, jak napisać swój pierwszy projekt, albo książkę, albo biznesplan, albo scenariusz do filmu. Ja mam do tej książki sentyment. Ona ma tragiczną szatę graficzną.
Bo widać, że jest napisane w taki sposób, żeby zająć jak najwięcej miejsca, a tak naprawdę ta książeczka i tak sama w sobie jest cienka, mogłaby być o połowę krótsza, ale ogólnie mi się podobała. Myślę, że jest trochę cheesy, ale po przeczytaniu jej mam takie napisałabym książkę, chyba wezmę się za pisanie książki, a jej, jak mi się ta książka podoba. Uważam, że nie zasługuje na 4 gwiazdki, ale ja jej chyba i tak dałam 4 gwiazdki. Dobra, ja się ogarniam i widzimy się na jakimś podsumowaniu, bo to koniec challenge'u! Jej! Udało nam się przeczytać 7 cienkich książek w 7 długich dni. Bawiłam się przednio, co mogę powiedzieć? Stwierdziłam, że na koniec podzielę się kilkoma wnioskami po tym wyzwaniu. Po pierwsze, nie czytam systematycznie i nie lubię czytać systematycznie. Dużo milej sięga mi się po książkę, kiedy rzeczywiście chcę ją przeczytać, a nie dlatego, że muszę i chcę się zmieścić w konkretnych przedziałach czasowych. To mi troszeczkę odbiera radość czytania. Po drugie, cienkie książki czyta się dużo ciężej niż te długie. Trzeba być dużo bardziej skupionym. Wydaje mi się, że w tych długich powieściach 400 plus stron, jeżeli zgubię się w opisie, zamyślę się na chwilę, to nadal nie zgubię się w fabule, a tutaj przy tych cienkich książkach, jeżeli zamyśliłam się chociaż na chwilę, wracałam i czytałam od początku stronę, akapit i próbowałam odnaleźć się w fabule i nie zawsze się to udawało, ale... No i po trzecie, przez to, że to były cienkie książki, dużo chętniej po nie sięgałam. Jak później się okazywało, to, że są cienkie, nie znaczy, że będą lepsze, czy że będę je szybciej czytać, ale w tym tygodniu poznałam kilka naprawdę fajnych książek. Udało mi się znaleźć kilka książek czterogwiazdkowych, a wydaje mi się, że to już dawno się u mnie nie zdarzyło, żebym w jednym okresie książka po książce przeczytała książki czterogwiazdkowe. W ogóle im więcej czytam, tym więcej gorszych, słabych książek, przecenionych książek mi się trafia. I to było fajne w tym wyzwaniu, że fajnie było poznać nowe książki z różnych gatunków i jeszcze trafiły mi się książki, które naprawdę mi się podobały, więc super. Wniosek numer 4 to cienkie książki typu self-help podobają mi się. Te długie, takie powyżej 200 stron, nie do końca ze mną klikają, bo wydaje mi się, że temat staje się bardzo powtarzalny, a tutaj no naprawdę spoko się bawiłam. Fajny to był challenge, fajny. Dajcie mi znać, czy w przyszłości chcielibyście coś w tym stylu zobaczyć. Może na przykład czytam książki w danym tygodniu konkretnego autora albo z konkretnego gatunku. Raczej nie będzie to 7 książek, bo tak jak widzieliście, mam problem z czytaniem systematycznym, ale no, myślę, że to by było fajne i możemy w przyszłości czegoś takiego spróbować. Widzimy się za tydzień, trzymajcie się cieplutko, buziaczki.